Szanowni Państwo, Wileńszczyzna ewakuowana została, konspiracja wileńska w okresie od stycznia, lutego de facto po Jałcie do czerwca, lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na terytorium obecnej Polski. Ale pozostała tam siatka, która zajmowała się w dwóch pionach. Prowadzeniem wywiadu, de facto informacji dla rządu polskiego, co się dzieje na Wileńszczyźnie, na Nowogródczyźnie, a w drugim zostawiono tam część dokumentów legalizacyjnych, takich in blanco, dla osób, które potrzebują, żeby wypisać im dawać. Osobą, która to robiła, był Wienczesław Barsegow, no, urodzony w Tbilisi, postać bardzo ciekawa, trzynasty Pułk Ułanów Wileńskich, e, aresztow-, widząc, że się N K W D zbliża do jego osoby, no bo w końcu jest coś na widoku, on rozdaje te dokumenty, e, udało mu się wyjechać do Polski, do Łodzi. Tu został aresztowany, wywieziony do Związku Sowieckiego, tam osadzony. W pięćdziesiątym szóstym roku, Bogu niech będą dzięki, wrócił. Do chwili śmierci, do sześćdziesiątego siódmego bodajże roku, e, nie miał żadnej pracy, był prześladowany, ale czasami był zapalonym koniarzem. Któregoś razu w jednej ze stadnin, e, właśnie popisywał się swoją woltyżerką, bo przedwojenny kawalerzysta, on kochał te konie. Jakiś starszy pan mu się przyglądał, pyta, skąd to wie, skąd to umie. Mówię, tutaj właśnie kawalerzysta, a chce pan pracować? No pewnie, że tak, z przyjemnością. To ja pana zatrudnię w filmie. I zagrał, szanowni państwo, w takim filmie, nie wiem, czy państwo kojarzycie, Krzyżacy.
No tak, tak.
To jest Wienczesław Barsegow, oficer Wileńskiej Armii Krajowej, członek komórki legalizacji. Swoją drogą, jeden z nielicznych specjalistów o odtwarzania rysów twarzy na podstawie czaszki. On był świetnym rzeźbiarzem i grafikiem, zresztą to też umożliwiało mu, e, specjalnie fa-, fałszowanie tych dokumentów. E, I paradoksalnie, ponieważ nie miał swojej pracy, milicja obywatelska wykorzystywała go od czasu do czasu, żeby na podstawie czaszki, którą ma, odtworzył rysy twarzy. To robił. Najprawdopodobniej właśnie jego postać wykorzystał niejaki Edmund Niziurski w powieści Wyspa Złoczyńców jako magistra Oszurko, ponieważ był jednym, jedynym niestety specjalistą wykorzystywanym przez milicję do tego typu rzeczy. No, za pieniądze musiał z czegoś żyć. I ostatnia rzecz z nim związana. W Warszawie, ja wiem, że Państwo mnie zabijecie, kiedyś ta ulica nazywała się Himnera, dzisiaj na szczęście nie, ale zabijcie mnie, już nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa w tej chwili. W Mieszkał w bloku z poślubioną małżonką, pod zmienionym nazwiskiem i no, nie chciał już być, że tak powiem, cały czas na tej czarnej liście, więc próbował jako uniknąć tego. Nie miał pracy. Mówiąc delikatnie, nudząc się z ceramiki pobitych szklanek, talerzy, butelek, zrobił w klatce schodowej mozaikę. Okazuje się, że dzisiaj jest to jedna z bardziej znanych w Polsce mozaik. E, artyści wycieczki z Japonii przyjeżdżają i jako miejsce obowiązkowe mają wejście na tą klatkę schodową, żeby ją obejrzeć. Ja się na tym nie znam. Przyznaję, że mi się podoba i tylko tyle, tak? Natomiast uznani artyści twierdzą, że jest to ewenement, czyli postać, no myślę, że rzeczywiście godna szacunku. Wienczesław Barsegow, bardzo zacna postać, kompletnie nam nieznana.